Wymiana czujnika temperatury silnika Piaggio X9. Znajduje się on na głowicy. Jest tutaj ten oto winowajca. Nie wskazuje poprawnie temperatury płynu chłodniczego w układzie w trakcie pracy silnika. Trzeba rozebrać tunel środkowy, ściągnąć kanapę, boczek, odkręcić częściowo tylny element plastiku i mamy dostęp <clears throat> do tego czujnika, tudzież trzeba go wykręcić, wkręcić drugi, uzupełnić płyn. No i to na tyle. Efekty później są już widoczne po złożeniu wszystkiego, odpaleniu i uzupełnieniu płynu. Na razie, dzięki.